Witam serdecznie, to znowu ja, Lemi F C Barcelona, Peter Manager i oczywiście FIFA piętnaście, Kariera Frajera, wasza ulubiona seria na naszym kanale. Więc tak, słuchajcie, prowadzimy Barcelonę czwarty sezon. Raz, czy nie, zdobyliśmy już trzy razy mistrzostwo, raz Ligę Mistrzów wygraliśmy, raz w finale przegraliśmy z Borussią, w zasadzie dwa finały były takie same, rok po roku. Teraz przed nami kolejny mecz Ligi Mistrzów. W lidze naszej hiszpańskiej, tak wiecie, średnio, pod górkę. Nie jest najgorzej, ale mogło być dużo lepiej. W Lidze Mistrzów za to gramy całkiem solidnie. Po czterech meczach mamy dziesięć punktów. I tym razem w zasadzie nie wiem, czy czasem naszą drużynę troszeczkę może jednak zmotywować przed tym meczem. Mamy trochę kontuzji też w naszym składzie. Nie wygląda to najlepiej, nie wygląda to też najgorzej. Mm, obrona jakaś tam jest, przód jest dość solidny. Mm. Teraz tak, Hummels jest na kontuzji, Iniesta powoli powraca i lada chwila powinien być zdolny do gry. Więc tutaj w Lidze Mistrzów na razie sobie jako tako odpuszczamy to wszystko, bo czujemy się dość pewni. Nie wiem, czy czasem nie za pewni, ale kto wie. No jakoś musimy. Słuchajcie, Barcelona. Gramy na wyjeździe. Pierwszy mecz udało nam się wygrać. Dobrze mówię? Tak, wygraliśmy mecz dwa jeden bodajże. Nawet jak inny wynik był, to nieistotne, wygraliśmy. No teraz może być trochę gorzej. Van Persie tam jest na ataku, Hernandez, ale tam jeszcze nie jest jakieś wielkie zagrożenie. Bramkarza mają solidnego, przydałby mi się taki. Na razie jest dobrze. Jeden punkt potrzebujemy tylko, słuchajcie, kochani, żeby mieć pewny awans. I ten punkt zdobywamy, słuchajcie, zero zero, nieźle. Jest to nasz drugi, co prawda, remis w Lidze Mistrzów z rzędu, ale drugi na wyjeździe. I konferencja prasowa. Z Walencją gramy, słuchajcie. Pochwalę za ostatni mecz moją drużynę. Niech będzie. No i Walencja, Walencja. Real Madryt już wchodzi na czołówkę, nie wierzę. Kurde, taki dobry start miała Walencja. I mają po trzydzieści sześć punktów. Zobaczmy tabelę. My mamy tam troszeczkę minimalnie za nimi. Mamy dwie już porażki, szkoda. Przegrywamy mecze niepotrzebnie. I mamy osiem bramek straconych. Real Madryt tylko sześć. Mamy już dwadzieścia dziewięć strzelonych. Pamiętacie, jak Walencja miała u nas, kurde, dużo więcej bramek strzelonych? Zobaczcie, jak szybko ich podeszliśmy. W zasadzie może Walencja no, troszeczkę podupadła. Zobaczmy w takim razie, czy już, już Iniesta jest gotowy do gry. Jest gotowy do gry Iniesta. Myślę, że... Hmm. Może wrócić. Może wrócić do gry. I Maria Bale'a wstawimy.
No w obronie ciągle jest tutaj bidnie. Hummels na kontuzję. Jakiś jeszcze dobry obrońca jeden mi się przydał na zmianę. Nie mam takiego właśnie pod osiemdziesiąt sześć. Będę musiał później sobie poszukać chyba w przyszłym sezonie, jeżeli jeszcze w ogóle zostanę w tej Barcelonie. Wielu was, was mówi, żebym zmienił wreszcie klub, ligę, ale kurczę, no trzeba walczyć. Mamy Barcelonę, próbujemy nią tu zdobyć wszystko, co się da, trzymać jak najdłużej. A pamiętajcie, że to też jest wyczyn. To nie jest tak, że bierzecie super drużynę, wygracie raz, dwa, trzy, co chcecie. Później musicie się utrzymać z tą drużyną. Przy tej drużynie oczywiście, jak najdłużej. Gramy z Walencją, słuchajcie, Walencja jest w gazie, ale my też, kurczę, gramy u siebie dobrze. Na wyjeździe jakbyśmy grali, to bym się martwił, ale gramy u siebie i tu widzę szansę. jeden zero jest dobry wynik na razie, do pierwszej, tak, do pierwszej połowy jest dobrze. Przyda się druga bramka. Neymar! Pięknie! No, jeszcze Messi. Jeszcze Messi. Neymar trzy zero. Pięknie dobijamy Walencję, czyli oni jednak pikują. Ostro pikują. Dobrze, to dla nas dobry znak. Ale teraz gramy znowu z nimi jako gospodarz w Pucharze Hiszpanii. I wystarczyłoby powtórzyć wynik. Song chciałby zagrać w tym meczu. Możemy, możemy za pana Bagietkę ci wpuścić. Świetnie, na ławę. I tutaj wejdzie sobie Song. Reszta może być. Zaryzykujemy. Gramy u siebie i takie, taka wygrana trzy zero by mi to pasowała znowu. Zobaczymy. Parę dni tylko minęło i zobaczymy, czy ten mecz będzie taki sam jak poprzedni. A może lepszy dla nas, a może zgoła zupełnie inne spotkanie. No, Messi tym razem zaczyna jeden zero, ale to dobry znak znowu. Jeżeli do pierwszej połowy utrzymamy taki wynik, jest ok. Jest dobrze, więc może poprawimy to. Nie stracić bramki. Uuu, Messi dwa zero. Brawo. Bramki nie straciliśmy. Na wyjeździe strzelić jedną i będzie ok, słuchajcie. Pańska praca. Pragniemy poinformować pana, że pomimo naszych obaw dotyczących wyników klubu, zdecydowaliśmy się pozostawić stery zespołu w pana rękach. Słuchajcie, jakby inaczej. Ostatni mecz. Cieszę się również, że ty się cieszysz. Właściwy człowiek na właściwym miejscu, więc dobrze. W pucharze idziemy, w Lidze Mistrzów idziemy. W lidze trzymamy się pomału. Słuchajcie, kurde, to wszystko jest takie emocjonujące. Na razie jeszcze może się tak rozgrzewa to wszystko. Te, te koła zębate muszą się tam dobrze zetrzeć. E, trzeba to dobrze naoliwić wszystko, ale już jest nie najgorzej. Real Madryt idzie jak burza. Walencję możemy w każdej chwili minąć.
Eee, Song by chciał porozmawiać o wynagrodzeniu. No dobrze, chcę rozmawiać o wynagrodzeniu. Dobry zmiennik jest. Szkoda by go było stracić. Na fajnej pozycji takiego zmiennika mieć. Wiecie jak jest. Jasne, bym mu dał trzy lata. Ale on już chyba nie będzie więcej jak trzy lata chciał. W ogóle dodatkowe lata nie mogę mu nic dać. Ile on ma lat w ogóle? trzydzieści, czyli on tak powoli do końca kariery by się zbierał. trzy lata, siedem miesięcy kontrakt z nim mam, słuchajcie, więc nie będę z tobą niestety żadnych kombinacji robił, bo ty mi skończysz karierę. Więc ja cię już zostawię. Możesz być zadowolony, niezadowolony. Mam cię kompletnie gdzieś. Skoro mi takie numery robisz. Teraz tak. Tu w ogóle jest. Jeff już ma pięćdziesiąt. Słuchajcie, ale co mi to daje? Nic mi to nie daje. Zrobimy tak. Mm. Nie, na razie zostawimy to wszystko. Kaj, kurde, ten Pika na tej kontuzji to jeszcze tam siedzi. Długo go to trzyma. Na wyjeździe ze Espanyolem. Musimy im zrobić kuci kuci. Messi ostatnio dwie bramki strzelił. No jakby na złość. Bagieta dostaje kontuzji. Za niego będzie Song i nie będę musiał co zrobić? Oczywiście wlepić mu kontrakt, jaki będzie chciał, bo inaczej będzie gówno robił tam z tyłu. O nie! No strzelcie jedną bramkę, remis! Messi. To ktoś, jak to mój kumpel dobry mówi, Bóg jest tylko jeden. Dobra. Pięknie, pięknie. No wreszcie coś tam zaczął grać i strzelać bramki. Kontuzja zawodnika, sześć tygodni. Moja rula w klubie. No chłopie, no przed chwilą przecież grałeś cały czas. Dopiero cię z Iniestą wymieniłem na raz. Ja pierdziela, niektórzy są płaczki.
Masakra. No i gramy z Celticiem. Pewne wejście mamy. Przydałoby się jeszcze z pierwszej pozycji, słuchajcie, wyjść. jedenaście punktów. Manchester może nas wyprzedzić. Wystarczy jeden punkt i jest po sprawie. Dobra, panie. Panie pioseneczka. Song tu może wejść. Tutaj wypuścimy tego. Ciągle nic. Lipa totalna. Hazard mi tu płacze. No dobra, Maria też wyjdziesz sobie w tym meczu. Okay. Żadnej zmiany. jeden jeden, słuchajcie. No naprawdę, tam w tej <laughs> naszej lidze hiszpańskiej to my gramy taką padakę. O Jezu, to jakie porażki. jeden cztery, jeden pięć. Wow, ze Spartakiem przegrali jeden cztery, żeby później wygrać dwa jeden. To ciekawe. O, wow. No, Di Maria prowadzony pięknie strzał, ale mnie zaskoczyli. Już w siódmej minucie mamy jeden zero. Kurde, w tytę. Dobrze, oni grają już w dziesiątkę. Di Maria, Maria, por qué? Proszę bardzo. <clears throat> Mamy już dwa jeden. Wow, i ze zmiany tu wchodzi i strzela na trzy do jednego. Ja pierdzielę, nie spodziewałem się po tych zawodnikach, że będą strzelali bramki. I wychodzimy z pierwszej pozycji w Lidze Mistrzów i to mi się podoba, ale w Lidze Hiszpańskiej już mamy siedem punktów straty do Realu. No i nie wygląda to tak, jakbyśmy chcieli. Oj, nie wygląda. Dobrze, to są przełożone, nagroda. Oj, dostaliśmy dziesięć baniek, dostaliśmy, słuchajcie, dziesięć baniek dostaliśmy. Więc może być warto, Sandro chciałby wejść, może być warto się zainteresować jakimś zawodnikiem. dziesięć milionów. Hmm. Ale jakim? Jakimś obrońcą. No i będziemy nad tym myśleć. Co możemy wymyślić? Znaczy na ten mecz tutaj to jeszcze bym nie kombinował. Na następny wprowadzę tego jednego młodego, tego całego naszego, tego Jeffy, czy pies wie jak to się tam jego czyta, tutaj nazwisko. U mnie będzie Jeffy i tyle. Król Mazamundy. Barcelona. No i teraz panowie, teraz trzeba to wygrać, takie dobre trzy cztery zero, wpierdzielić, Götze zaczyna, jeszcze w jednej połowie, jeszcze w tej ciągle strzelić będą brameczkę, by się przydało. Oczywiście to nie, nie, strzelili na koniec czterdziestej piątej. Di Maria, oj kurde się budzi, Götze strzela na trzy zero. Jeszcze jedna brameczka, słuchajcie, jeszcze poprawić to, panowie, Messi albo Neymar, stać was na to, żeby zrobić cztery zero, nie, wchodzi ze zmiany Teo i strzela na cztery zero. No i proszę, można, dobrze wynik przewidziałem, cztery do zera.
A przed nami teraz ważny mecz. Di Maria, pięknie, że się cieszysz z tego, jak grasz. Bardzo mi się to podoba. My tu mamy Puchar Hiszpanii. Właśnie w tym Pucharze Hiszpanii chciałem wystawić chciałem wystawić tego tutaj prawego pomocnika na ten mecz. Di Maria by sobie tu odpoczął. Tutaj ja też bym wypuścił za Messiego. Wygraliśmy mecz dwa do zera i ja tu po cichu, cichu liczę, że może się udać ten wynik dowieść. Trochę ryzykuję, a zero to jeszcze przecież nie jest jakaś wielka zaliczka, ale bez przesady. No mamy zawodników, którzy mogą tam wreszcie wybronić ten wynik. Byle na, na wyjeździe tego nie zjarać. Walencja jest trochę w dołku. Dostała nas trzy zero w lidze, dwa zero w pucharze. Oj, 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 Neymar w czwartej, my tracimy zaraz w piątej bramkę, ale dobrze, jest jeden jeden, strzeliśmy bramkę, więc oni muszą, słuchajcie, wygrać cztery do jednego. No nie sądzę, żeby mi się to udało. No, tym bardziej, że Neymar strzela z karnego drugą bramkę i praktycznie gwóźdź do trumny wbity, musieliby wygrać z nami. O, już teraz musieliby bardzo dużo wygrać. Maria. Kurde, Di Maria jak się obudził, ej. Co jest grane w ogóle, słuchajcie? To jest dla mnie niesamowite, co się tam dzieje. Chyba Alba jest właśnie zawieszony. Tak, tak, tam ta żółta kartka na nim wisiała. No dobrze, słuchajcie, przed nami ostatnie dwa mecze tego epizodu. Nagroda za turniej, no tak, już wyszliśmy jeszcze w pucharze, ale tam niewielka ta kwota będzie. Tam są lipne te nagrody, chociaż zobaczymy, przeczytamy. Właśnie, osiemdziesiąt pięć tysięcy, słuchajcie. To jest jeden dzień, kurę zarobków Messiego. Boże, jakie pieniądze. Masakra. Tak pomyśl. Masakryczne pieniądze. On u mnie zarabia. Dobrze, teraz tak, tu wyleciał obrońca i tu jest lewa obrona. Tu mam zmiennika. Na całe szczęście mam tutaj zmiennika i to mi pasuje. Tu Messiego już wprowadzimy, niech sobie zagra. Tutaj widzą mnie w budynku, komuś się nudzi albo przypala coś. <laughs> Bo alarm dzwoni, nie wiem, czego słyszycie akurat, ale być może, może, może słyszycie, być może nie. Czy jak za głośno to nie gra. Di Maria, Di Maria, Di Maria, niech wejdzie sobie. Przyda się. Teraz tak, Sandro, Sandro, Sandro na ten mecz. Nie, nie, nie no, tyloma kurde pomocnikami grać. Nie, to Sandro się średnio nadaje. Nie pasuje mi tam w ogóle.
Teraz nie pamiętam. To jest ostatni mecz, czy to jest przedostatni mecz? No dobra, niech będzie nasz przedostatni mecz, bo nawet nie pamiętam, kiedy powiedziałem, że ostatnie dwa mecze przed nami. Więc niech to będzie przedostatni mecz. Znowu na wyjeździe, słuchajcie. No i kurwa, tym na wyjeździe gramy paskudnie już tyle razy i to będę w kółko powtarzał, że gramy źle. I nie mogę z tym poradzić, nie wiem, jak tu kombinował. Tylko liczę na to, że no właśnie chciałem powiedzieć na to, że Di Maria się obudzi, strzeli bramkę, znaczy obudzi w zasadzie dalej będzie podążał tą ścieżką, jaką podąża cały czas. Messi strzelił na dwa jeden, ale zaraz strzeli nam na dwa dwa. Cały Perotti, tam trzeba by mu jakąś kosę szybko sprzedać, ale okej, dwa dwa, remis, jeden punkt na wyjeździe zgarnięty. Nie jestem z tego wyniku, co prawda, zadowolony, bo to nie jest to, co by powinniśmy grać, ale chyba przed nami będzie okno transferowe. Nie, będzie jakiś ważny mecz przed nami. Będzie przed nami kolejny mecz pucharowy i zaraz się zaczynają, słuchajcie, transfery. No i tu będziemy mogli pomyśleć nad jakimś zawodnikiem. Zaraz to rozpracujemy. Teraz tak, mamy kilka wiadomości. Ważne informacje o rynku transferowym. Dobrze, to wiemy. Konferencja prasowa. Tutaj naszą drużynę pochwalimy. Wraca zawodnik po kontuzji. Super. Piqué wraca po kontuzji. Hummel wraca po kontuzji. Ryzyko utraty piłkarza. Wiem o tym. I teraz tak, czy on jest nam potrzebny? Środkowy obrońca, czy jakiegoś na zmianę sobie innego weźmiemy, czy go zostawimy? Jakie ma żądania w ogóle? Ja mogę mu dać trzy lata i dziewięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli nie będzie chciał, jako zmiennik, to ci mogę maksymalnie koleś dać trzy lata dziewięćdziesiąt koła. Zgodzisz się? Nie, nie, to leć sobie gdzie chcesz. Ale ja cię chyba tutaj nie zostawię i koniec zawieszenia. To albo jak się nie mylę, mogę grać. Chętnie zostanę trenerze, a jednak. Czy jednak jest zadowolony, ale on już płacze od paru sezonów. I teraz tak, rynek transferowy mamy. Mamy trochę kasy. Czy trochę, dziesięć baniek. Czy za dziesięć baniek jesteśmy w stanie kupić jakiegoś obrońcę? Napastnicy. Suarez, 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 Rooney. Co oni tu w ogóle chcą? Ale Rooney trzydzieści dwa lata już. Słuchajcie. Jeszcze kupę kasy chcą za niego. Suarez też trzydzieści lat. To już są zawodnicy raczej, którzy już długo nie pograją. Chociaż są bardzo mocni. Zobaczmy.
Jakichś obrońców. Musieliśmy poszukać w takim razie. No możemy spojrzeć na jakichś obrońców, nie ma problemu. Pozycja obrońca. W zasadzie dowolna mi pozycja. Narodowość nieważne. Chodzi o ligę, żeby to może była liga. Nie no, liga, zobaczmy z ligi. Ligi z ligi angielskiej. Jakiś obrońcę poszukamy sobie. Zespół dowolny. Wiek. Zróbmy taki przedział dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. No właśnie, nie mamy żadnych informacji o tych zawodnikach. Musielibyśmy Ligę Hiszpańską przelecieć, byłoby lepiej. Stawmy sobie Ligę Hiszpańską. Tej informacji też możemy za wiele nie dostać. Fernandes. No właśnie, no właśnie, kurczę. Czasami możemy się o zawodniku trochę dowiedzieć, jak mu zaoferujemy, zaoferujemy kupno. Tam jakąś tam kasę, obojętnie jaką, lepiej jakąś najniższą. I wtedy oni do nas się odzywają i wystawiają swoją sumę, podają nam, za ile chcieliby sprzedać, jeżeli w ogóle chcą sprzedać. Wtedy możemy się więcej po tej kwocie dowiedzieć, ile jest wart. Jest lipa. Ciężko powiedzieć. Tutaj kurde obrońcy mogą być niektórzy dobrzy. Tu z Realu był jeden. Gdzieś, którego nie mogłem sprawdzić. Gdzie on jest teraz? Tu jest. Jest Derek, to nie. I jeszcze był <clears throat> właśnie Fernandez. Weźmy na niego, rzućmy sobie. Niego obserwuję. Niego sobie tu obserwuję. No my oczywiście zagramy jeszcze ten jeden meczyk.
W pucharach. O, młody chce o wynagrodzeniu pogadać. Uważa, że powinien zarabiać więcej. No to zobaczmy. Ile ty chłopaku wołasz ode mnie? No, pokaż mi się tutaj. Pokaż się no staremu. Jak dostaniesz do mnie pięć tysięcy zarabiasz. No, ile byś chciał? I, ile? O, czterdzieści pięć koła, czy cię chyba pogięło? Jeszcze na rok kon... czterdzieści pięć koła byś chciał dostawać. Chyba cię całkiem pogięło. Nie ma nawet szans. W tej chwili nie ma nawet szans, żebyś to ode mnie dostał. Mam cię gdzieś totalnie. Kurwa se wymyślił. Ledwo kiedy tam coś wejdzie, coś ukuł raz kiedy i patrz, jakiego szeryfa gra. Wszyscy co są na... O, Alba może zagrać wreszcie. Dobra, więc tutaj możemy Adriano zmienić. Na szczęście, że mam tylko jednego lewego obrońcę tutaj. Jakiś prawy też by się przydał na zmianę, co prawda. Taki siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no osiemdziesiąt to już byłby dobry. Teraz tak. Tutaj myślę, że możesz wejść, Hummels. Mam nadzieję, że nie złapiesz jakiejś kontuzji. Takim składem zagramy. Ostatni meczek w tym epizodzie, słuchajcie, moi mili. Sewillu. Na wyjeździe. Kocham to. Kocham wyjazdy. Song z nami chciał porozmawiać o pensji. Nie pogadaliśmy z nim za bardzo, więc widzę, już się odgrywa. Ale Messi. Kurde, Messi i Maria ostatnio. To mamy nadzieję, po tej małej przerwie krótkiej Maria nie spadnie, kurczę, nie zejdzie z tonu. Krychowiak, gdzie ty, Krychowiak? Do Budny? Nie, no kurwa, na tym wyjeździe pierdzielonym, no. Kurde, Messi! Pięknie, dwa jeden, dobrze, jakie ważne trzy punkty. Ciągle mamy straty, ale kurde, nie jest tak źle. Zobaczcie, kochani. Po dziewiętnastu kolejkach, czyli po połowie sezonu, jesteśmy na trzecim miejscu i mamy straty, no mamy sześć siedem punktów tak do Realu i mamy trzy do Walencji. To tam nie jest źle. Walencja jest w zasięgu. Już Real troszeczkę odskakuje, bo siedem bramek mają straconych. Nieźle. To wychodzi, tak powiedzmy, co trzeci mecz bramkę tracą. Nieźle. Zobaczmy jeszcze biuro. Zawodnik zawieszony. Kto tam zawieszony? Song. Ale tam mamy już chyba zmiennika. Więc skoro Song jest zawieszony, to tu pewnie może wejść pograć już sobie. No nie do końca może pograć. Dobra, staw, niech będzie.
Na ten jeden mecz. Chociaż środkowy pomocnik, który ten może zagrać bezpieczniej. Prawda, nie jego pozycja, ale bezpiecznie. Iniesta, Iniesta, kurde, jaki zmęczony. Hazard, uj, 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 czekajcie, zawodnicy wykończeni są. Może wejdzie Munir by tu został wprowadzony za Messiego. Kurde, zawodnicy dość mocno zmęczeni. To nawet bardzo bym powiedział, choć zobaczymy, jak przejdziemy kawałek na kolejny mecz. Czy dalej będą tak samo zmęczeni. Oczywiście już tego meczyku nie będziemy grali. A, oferta kontraktu przyjęta i bardzo dobrze. Są. O, chyba jednak z nim pogadam. Chyba jeszcze z nim pogadam tutaj przed końcem tego odcinka, gdzie on jest tutaj są. No tak, bo raczej będzie chciał karierę kończyć, więc no dobrze, no okej, no sto trzydzieści. Jako zmiennik, kochany. To jest jedyne, co ci mogę zaproponować. A, już trochę lepiej tu wyglądają. Tej kreseczki. Messi trochę powrócił, ale jeszcze spokojnie. Jeszcze niech sobie odetchnie trochę. Taka zmiana tutaj dla tych zawodników na pewno dobrze wyjdzie. No i okej, kochani, w takim razie kończymy ten odcineczek. Zapraszam jak zawsze na kolejne odcinki już wkrótce na naszym kanale. To byłem ja, Lemi, hcparka. No i oczywiście Kariera Frajera FIFA piętnaście. Trzymajcie się serdecznie. Hejka!